Zaczynamy już dwudziestego dziewiątego maja na Wzgórzu Zamkowym. Wracamy do takiej dużej oferty i dużego wydarzenia związanego z sieradzkimi wrotami czasu. Chcemy się chwalić Wzgórzem Zamkowym, chcemy się chwalić tym, co jest wpisane w naszą historię, ponad czy, czy, czy prawie dziewięciusetletnią historię. Chcemy przy uprzejmości Bractwa pokazać tą historię, nie tylko tą taką odległą, odległą z początków historii naszego miasta, ale również tą szesnasto-siedemnastowieczną. Mam nadzieję, że godzina czternasta start Sieradzkich Wrót Czasu, a zakończenie późnym popołudniem dostarczą wszystkim tym, którzy przybędą na Wzgórze Zamkowe w ten, w to niedzielne popołudnie dużo radości, ale również i dużo wiedzy. Jedyną niewiadomą, która dzisiaj jest związana z Sieradzkimi Wrotami Czasu, to pogoda, ale mam nadzieję, że będzie ciepło, miło, przyjemnie i historycznie.
Jest to wielka radość dla nas, że będziemy mogli być organizatorem Wrót Czasu w tym roku. Od lat, że tak powiem, planowaliśmy, jak chcielibyśmy, aby to wydarzenie wyglądało. I nasz cel w tym roku to będzie przeniesienie mieszkańców Sieradza w czasy, w których w Sieradzu działo się historycznie bardzo dużo pod kątem politycznym, społecznym, pod kątem rozwoju całego regionu, bo dzisiaj mało kto pamięta, że Piotrków Trybunalski to miasto ziemi sieradzkiej, a, a nie jakiejś piotrkowskiej, łaskiej czy jakiejkolwiek innej. Także zapraszamy wszystkich mieszkańców dawnej ziemi sieradzkiej, czyli ponad połowy województwa, ale też wszystkich w ogóle mieszkańców naszego kraju i zagranicy na nasze wydarzenie. Tak jak mówiłem, będziemy tutaj przybliżać historię wieku piętnastego, wieku siedemnastego i o stanowiskach tutaj jeszcze opowie Michał Szymański.
W niedzielę przeniesiemy się tak naprawdę w bardzo ważne wydarzenia, które kształtowały nawet losy naszego państwa, kształtowały nasz, nasz ustrój. To w Sieradzu w czternastym wieku po raz pierwszy padło określenie Rzeczpospolita w odniesieniu do całego naszego kraju i miało to miejsce właśnie tutaj na Wzgórzu Zamkowym. Także będziemy starali się pokazać krok po kroku, jak te najważniejsze dla historii Sieradza, umieszczonej w historii całego kraju wydarzenia faktycznie się, się rozwijały. Przeprowadzimy szereg pokazów od godziny czternastej aż do dziewiętnastej, praktycznie co dwadzieścia minut odbywać się będą kolejne prezentacje. Będą to i pokazy walki, tak jak walczyli rycerze w średniowieczu, tak jak walczyła również piechota zamkowa, którą zamek sieradzki utrzymywał w wieku szesnastym i siedemnastym. To będą również opowieści o dawnej kuchni oraz życiu, życiu, życiu codziennym i wydarzeniach politycznych. Także będziemy tu mieli również inscenizacje, ale także pokazy, które przez cały ten czas będą się odbywały przy każdym ze stanowisk, ponieważ wystawimy tutaj kilkanaście niezależnych stanowisk edukacyjnych pokazujących wydarzenia Oraz działania poszczególnych rzemieślników, takich jak kowal, ale również osób, które w szesnastym czy siedemnastym wieku przez nasze miasto się przesuwały, przewijały. Nawet będą, będzie miejsce na wydarzenia niesamowite, takie jak pobyt dwóch angielskich alchemików na ziemi sieradzkiej w wieku szesnastym.
Warto podkreślić, że Sieradzkie Wrota Czasu wpisują się w ten no, taki właściwie ośmio, ośmiodniowy cykl spotkań sieradzan w różnych miejscach i przestrzeniach naszego miasta, bo e, przypomnę wszystkim Państwu, że dwudziestego dziewiątego maja rozpoczynamy obchody Dni Sieradza. E, To jest pierwszy akcent, taki mam nadzieję, że bardzo wyrazisty i, i z przytupem zrobiony na Wzgórzu Zamkowym. dwudziestego dziewiątego maja rozpoczynamy radosne świętowanie Dni naszego miasta z Bractwem Ziemi Sieradzkiej, z czego jesteśmy bardzo dumni. Zapraszamy.